Zwierzak, jestem na ciebie mega zła.
Słucham cię, słucham cię. O, dymy, drama, dymy, słucham.
Dzisiaj mi się śniłeś i się z tobą pokłóciłam we śnie i byłeś dla mnie strasznie niemiły i uważam, że powinieneś mnie za to przeprosić, że byłeś dla mnie niemiły we śnie.
Co mówiłem? Co mówiłem?
Ja p***, tak się pokłóciliśmy, czaisz bazę, graliśmy w jakąś grę razem i się w tej grze, nie wiem, nie wiem, nie wiem, bo już nie pamiętam, ale ogólnie było mi tak strasznie przykro w tym śnie, że powinieneś mnie teraz przeprosić.
Ale jako, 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 jako? Ale co ja bym ci kurwa musiał zrobić, żeby tobie przykro? Przecież, kurwa, to nie da się tak.
Nie wiem, ale byłeś taki niemiły, taki strasznie niemiły, jeszcze gorzej niż normalnie.
Ty jesteś kurwa odporna na wszelakie takie kurwa rzeczy, to jest niemożliwe, kurwa.
Ale byłeś tak niemiły, mi się tak chciało płakać w tym śnie, że masakra, ja pierdolę, jak ty mogłeś?
Co ja bym ci musiał wiedzieć, kurwa? <laughs> Jezu. No, widzicie, widzowie, dupki o was śnią, esz? A pozdro! <laughs> Spełniajcie swoje marzenia.
<laughs> Nie chciałeś w ogóle grać ze mną i byłeś okropny.